No i witam się z wami, kochani widzowie, w nowym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj do was przychodzę z materiałem odnośnie pojemniczków w naszej kochanej grze, jaką jest Counterstrike. Obiecałem, że nagram taki odcineczek w którymś materiale, już niestety nie pamiętam którym, ale wiem, że obiecywałem, więc nagrywam wam taką ogólną poradę inwestycyjną. Oczywiście tak jakby to ja widzę, tak jakby ja to widzę, chyba wiecie, o co chodzi. Po prostu w mojej to ocenie, co prawdopodobnie inwestować i pomnażać swój kapitał. Grube miliony, widzowie, tylko grube miliony nas interesują i to jest nasz cel. Ale tak całkiem poważnie, to chciałem wam po prostu szybko na wstępie pokazać, jaką tendencję zachowują stare pojemniki względem nowych i jakie różnice już widzę na pierwszy rzut oka i chyba wiecie, o co chodzi, tak? Więc wpisałem sobie na markecie pojemnik z, no i pojemnik z nam tutaj wysypał dużo, pojemnik z naklejką, pojemnik z autografem, no ale bardziej chciałbym się skupić. O, panie Steam, co się dzieje? Chciałem odcineczek nagrać. O, działa, widzowie. Bardzo fajnie. Więc Kolonia dwa tysiące szesnasty rok, pojemniczek z autografem. No i jaką pierwszą różnicę już widzę, taką bardziej wizualną. Jak patrzycie na ten pojemnik, to mówicie, Jezu, jaki fajny. Przynajmniej ja tak mam, więc mam nadzieję, że każdy tak uważa. Chociaż każdy, tak jak powiedziałem, może mieć odmienne zdanie, jeśli chodzi o cały kształt. Mamy autograf tutaj w środku, fajnie to wygląda, Kolonia dwa tysiące szesnasty rok. Formalności formalnościami. No i przechodzimy w końcu do ceny dwieście złotych i supply na poziomie dwudziestu trzech sztuk na markecie. Więc jest to sporo, widzowie, jest to sporo, nie powiem. Tu mamy chyba kolejną, która nie działała nam, ale nam teraz działa. To jest najważniejsze. Również, tylko że tutaj mamy pretendentów, bo tak się to odmienia, za dwieście pięćdziesiąt trzy złote. Jest to sporo, ale supply jedenaście sztuk. No więc fajnie to wygląda. Do tego dodam, że to jest szesnasty rok, także już kilka lat ma na karku. I teraz sobie przejdźmy na rok później. Czy tam rok młodsza jest ta kapsułka z Krakowa. Bardzo fajne naklejki. Osobiście tak jeszcze dodam, że im jestem starszy, tym bardziej mi się podobają te naklejki. Nie wiem, czemu tak jest. Kiedyś mi się nie podobały, teraz mi się podobają. I jak widać, również zyskują na wartości sto trzydzieści trzy złote. Ja to też kupowałem po jakichś groszach. Szkoda, że tego nie trzymałem, no ale kto by wiedział. I supply na poziomie sto jedenaście sztuk. sto jedenaście sztuk. O, chyba tak powinno się to powiedzieć ładnie. No ale przejdźmy do naszego kochanego widzowie. Czego? No oczywiście Paryża. Paryż to jest super wyznacznik tego wszystkiego, co chciałbym Wam przekazać. Weźmy sobie chyba tego najtańszego. Hmm, może z tym największym supplyem. Supply na poziomie dwustu osiemdziesięciu trzech tysięcy sztuk. O, ciężka nazwa. Ciężko sobie to wyobrazić, ale jest naprawdę tego bardzo dużo. Podejrzewam, że połowę tej, że tak powiem, ilości to ludzie mają pochowaną, pochowane w magazynach, w ekwipunkach, więc to nie jest taka chyba docelowa wartość. To chyba jeszcze nawet przypływa więcej tego, ale to jest nieważne. Ważne jest to, że to jest za trzydzieści siedem groszy, więc stosunkowo <laughs> porównując tamte to jest tyle co nic. No ale supply również jest na dużym poziomie, na wysokim poziomie. Więc widzowie, tak bazując nawet na tej, na tej kapsułce, jeśli jeszcze, o, zapomniałem dodać nasze tutaj doznania wizualne. No jak patrzę na tą kapsułkę, to mi się troszkę śmiać chce i nie to, że jest żółta, tylko po prostu tak wygląda średnio, chociaż jest troszkę podobna do tamtych. Ale jak na tamtą patrzyliście, to mieliście takie, że kurczę, jak to fajnie wygląda. Więc widzowie, odpowiadając na to pytanie, chciałem wam właśnie przedstawić, jak wyglądają te supply'e, ceny i to wszystko. I teraz ładnie podsumować, moim zdaniem, jak mamy kupować właśnie kapsułki, to raczej bym się nastawił na jakąś droższą kapsułkę. Nie mówię właśnie te za dwieście, trzysta, za sto trzydzieści trzy nawet. I jeszcze przed nagrywką widziałem kapsułkę za dziewięćset złotych. Raczej na nie bym się nie nastawił, bo szansa, że ona faktycznie będzie droga jak Katowice, no to stosunkowo jest niska szansa. Dlatego w takie pięćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych kapsułki, które chodzą na rynku, na pewno bym zainwestował. Może nie wiadomo, tam tysiąc, za tysiąc złotych bym kupił po trzydzieści, no ale tak po pięć sztuk z każdej, to myślę, że to by był odpowiedni wynik. Taki jeden do jeden, o. Niż kupowanie za tysiąc złotych tego. Więc widzowie, chciałbym, abyście to przemyśleli, bo wiecie, że tych supply jest tych nowych kapsuł, e, po prostu bardzo dużo. Dlatego mówię właśnie to tak z mojego punktu widzenia, chociaż też punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. No ja teraz siedzę na krześle, no to może jest troszkę zaburzony, no ale spokojnie. Tak na chłodno myśląc, no to ja bym inwestował w te droższe w stosunku do tych, ale na pewno nie w te droższe, no bo szansa, szansa, że stracimy, jest naprawdę dosyć spora, a my tracić nie lubimy. I tym optymistycznym akcentem chciałbym się z wami pożegnać. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Myślę, że troszkę Wam pomogłem w doborze właśnie kapsuł, w które inwestować, w które inwestować. Hmm, takiej konkretnej nie mam, ale raczej bym pokupował troszkę z każdego to gatunku, każdego rodzaju, w tej średniej właśnie segmencie cenowym. I z tym Was, widzowie, oficjalnie zostawiam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, inwestujcie z głową i pamiętajcie, że inwestycja nie zawsze inwestycuje, inwestycuje. No mózg nie mózguje, no to inwestycja nie inwestuje i wiecie, o co chodzi. Żegnam się z wami, trzymajcie się i hej!